Pani profesor, no wielkie gratulacje! Co za medal? Po raz pierwszy czy kolejny?
Nie, to już kolejny raz w Wiśle i kolejny raz na biegu, chyba siódmy czy ósmy, także już jestem z tą ideą tu bardzo związana.
Jak pani myśli, jak poszło, będzie najlepszy wynik biegu?
No już jest najlepszy, bo tyle jest osób, coraz więcej sztafet, więc tutaj transplantologia jest grą zespołową, to pojedynczy wynik się nie liczy, tylko wynik wszystkich zespołów, także czekamy do samego końca.
No tak, to prawda, ale jednak rywalizacja sportowa na pewno tutaj niektórych mobilizuje. Czy pani się jakoś specjalnie przygotowywała?
My mamy dość dużo, ja pracuję w Warszawskim Uniwersytecie Medycznym w części dla dorosłych i w części dziecięcej i codziennie pokonuję minimum 10 tysięcy kroków, więc można to ocenić, że jakby było przygotowanie codzienne.
A jakby pani oceniła stan transplantologii w Polsce dzisiaj?
No stale się poprawia, no nie jest to, do czego byśmy jeszcze dążyli, żeby transplantologia wyczerpywała potrzeby. No, ja się zajmuję przeszczepami serca i stale liczba oczekujących na przeszczepienie serca to jest stale około 400 osób, a my robimy maksymalnie 200 przeszczepów rocznie, więc jeszcze mamy pole do popisu.
Czy pani, będąc tutaj na tego typu imprezie, rozmawiając z tymi ludźmi, którzy są po przeszczepieniach, którzy dostali drugie życie, widzi sens w ogóle organizowania tego typu wydarzeń?
Ależ oczywiście, bo to jest największą satysfakcją dla lekarza jest widzenie pacjentów poza gabinetem lekarskim, poza szpitalem, jak oni żyją normalnie, oczywiście z pewnymi ograniczeniami, ale cieszą się życiem, uczestniczą w tego typu imprezach, także to jest bardzo satysfakcjonujące i widzę głęboki tego sens.
A teraz będziesz miała właśnie pana przewodniczącego. To jest ważna fucha. Przewodniczący Krajowej Rady Transplantacyjnej, Klinika Chirurgii Ogólnej i Transplantacyjnej, Warszawski Uniwersytet Medyczny, oczywiście Warszawa, i profesor Roman Danielewicz.
A czy słyszała pani może rozmowy młodych ludzi o transplantologii, bo jest ich tutaj naprawdę wielu?
Tak, to jest bardzo dobra idea, dlatego że my możemy właśnie teraz przede wszystkim na młodych liczyć i ja widzę, że oni też są zaskoczeni, że osoby po przeszczepach, zwłaszcza po przeszczepach serca, po przeszczepach płuc, czyli takie, powiedziałabym, krytyczne narządy dla życia człowieka, właśnie chodzą razem z nami, ten kilometr chodzą swobodnie.
Czy widzi pani, że na trasie biegu ludzie idą ramię w ramię uśmiechnięci?
Bardzo to jest miłe, jak tutaj nam kibicują. Wśród tej grupy są też i pacjenci. Jest tak zwane przybijanie piątek po drodze, co może trochę wybija z rytmu, ale to tak jak powiedzieliśmy, nie wynik jest najważniejszy, tylko ta atmosfera i żeby być wśród wszystkich.